Z Ewangelii według świętego Łukasza. Tak więc od tego pokolenia zażąda się rozliczenia z krwi wszystkich proroków, przelanej od początku świata, od krwi Abla aż po krew Zachariasza. Od tego pokolenia zażąda się rozliczenia z krwi. Od pokolenia Jezusa Chrystusa, które przelało najbardziej drogocenną krew, zażąda się rozliczenia. I rzeczywiście krew Jezusa wylana za śmierć, za niewinność, za cierpienia wszystkich ludzi, wszystkich czasów, jest ostatecznym rozliczeniem. Oto ona jest rachunkiem za krzywdy całego świata, całej ludzkości. I oto ona spłaca wszystkie nasze winy. Nie jesteśmy więcej winni krwi. Nie jesteśmy więcej winni Bogu nic, ponieważ nasz dług został spłacony krwią Jezusa. Tragiczne i piękne jednocześnie. Do zobaczenia jutro.